Hej kochani, zapraszam na wspólną modlitwę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Podczas tej modlitwy postanowiłam, że chcę podziękować Panu Jezusowi za ten rok, który minął, za wszystkie wydarzenia, które się wydarzyły, za to, że było wiele pozytywnych rzeczy i mam wrażenie, że ten rok minął bardzo szybko, ale minął bardzo pozytywnie, pomimo tego, że jest teraz pandemia, że mamy jakieś tam przeszkody związane z przemieszczaniem się, ze spotykaniem, to ja jestem naprawdę szczęśliwa, bo wiem, że może nie w pełni, ale spędziłam ten rok z Panem Jezusem. Miałam pewne zawahania wiary, ale to i tak, no naprawdę był bardzo fajny rok z Panem Jezusem i na początku tej modlitwy chcę właśnie podziękować za ten cały miniony rok. Dziękuję Ci, Panie Jezu. Chcę podziękować za wszystkie osoby, które mogłam poznać, za wszystkie ciepłe słowa, które mogłam usłyszeć. Dziękuję Ci, Panie Jezu. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za pielgrzymkę, w której mogłam uczestniczyć i to było dla mnie coś przefantastycznego. Dziękuję Ci, Panie Jezu. Dziękuję Ci, Panie Jezu, że podczas tego roku mogłam się zmierzyć ze swoimi słabościami. Dziękuję Ci, Panie Jezu. Dziękuję Ci, Panie Jezu, że mogłam wykluczyć ze swojego życia pewne relacje, aby zbudować coś o wiele lepszego, zdrowszego. I teraz otaczam się naprawdę wspaniałymi ludźmi dzięki Tobie. Dziękuję Ci, Panie Jezu. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za każdą osobę z Wojska Gedeona. Mogę powtarzać to na każdej modlitwie, ale jestem niesamowicie szczęśliwa, że właśnie należę do tej wspólnoty, że poznałam tyle fantastycznych osób. Dziękuję Ci, Panie Jezu. Dziękuję Ci, Panie Jezu, że podczas tego roku pozwoliłeś mi się otworzyć, że potrafię się modlić, przynajmniej mam wrażenie, że potrafię się modlić, że mogę wypowiadać te wszystkie słowa, które mi leżą na sercu, że Ty właśnie mnie słuchasz. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za to, że W pełni uwierzyłam. Dziękuję Ci, Panie Jezu. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za codzienną radość, za to, że mogłam adoptować duchowo dziecko, za to, że mogłam odmawiać codziennie różaniec. Dziękuję Ci, Panie Jezu. Dziękuję Ci, Panie Jezu, że pomimo chwili smutku, Ty byłeś zawsze ze mną i ten smutek trwał tak naprawdę krótko. Może to były jakieś takie pojedyncze dni, kiedy czułam się samotna, smutna, ale to szybko mijało, bo Ty tak mocno o nas walczysz, że my nie mamy czasu, żeby się smucić. I za to dziękuję Ci, Panie Jezu. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za wiele rzeczy, które były dla mnie bardzo stresujące, typu zdanie prawa jazdy albo organizacja 18 urodzin. To nie były dosyć łatwe rzeczy, ale tak byłeś blisko mnie, że w dniu tych właśnie ważniejszych wydarzeń ja niczego się nie bałam, bo wiedziałam, że wszystko z Tobą się uda. Dziękuję Ci, Panie Jezu. Dziękuję Ci, Panie Jezu, że podczas wakacji mogłam spędzić niesamowity czas z przyjaciółmi. Dziękuję Ci, Panie Jezu. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za każdą nowo poznaną osobę. Dziękuję Ci, Panie Jezu. Dziękuję Ci, Panie Jezu, że podczas minionego roku wielu, wielu rzeczy się nauczyłam. Może to też dostałam jakieś nauczki, ale ze wszystkiego staram się wynosić teraz lekcje i chcę być jeszcze bardziej z siebie dumna, niż jestem do tej pory. Dziękuję Ci, Panie Jezu. Dziękuję Ci, Panie Jezu, że powoli razem z Tobą zaczynam nabierać pewności siebie. Dziękuję Ci, Panie Jezu. Jestem pewna, Tato, że z Tobą ten rok, który nadszedł, będzie jeszcze lepszy, ale za ten, co minął, dziękuję Ci, Panie Jezu. Dziękuję Ci, Panie Jezu, że myśląc właśnie o tym, co było, jestem szczęśliwa i może źle to będzie brzmiało, że niczego nie żałuję, bo niektórych rzeczy może trzeba żałować albo bardziej uczyć się coś z tego, co było złe, ale ja jestem naprawdę szczęśliwa, że tak mogłam przeżyć ten rok. Dziękuję Ci, Panie Jezu. Na koniec możemy jeszcze odmówić razem Ojcze Nasz.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zachęcam Was, żebyście zrobili sobie też takie podsumowanie całego roku, który minął i powiedzenie albo wypisanie nawet rzeczy, za które jesteście naprawdę wdzięczni, żebyście mogli dziękować Tacie za to, że był z nami. Trzymajcie się, z Bogiem i pa!